Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Witam wszystkich, moi drodzy. Z tej strony Ariowit. I krótkie słowa na początek. Otóż chciałbym poprosić Was o wsparcie w wysokości 360 zł, ponieważ uczelnia po raz drugi wymyśliła sobie, żebym zapłacił przez 360 zł. To nie są duże pieniądze, ponieważ inni youtuberzy zbierają naprawdę duże pieniądze ze swoich kanałów, uświadamiających ludzie im wysyłają, pomimo tego, że nie do końca są szczerzy i nie robią takiej wspaniałej roboty, ale wiecie, jak na przykład kanał Suwerenny. On ma duże kokosy z tego. Ja z racji tego, że nie zarabiam jeszcze ani wcale na moim kanale, nie mam reklam, na drugim dopiero mi włączyli i mam złotówkę dziennie. Złotówkę dziennie, więc no nie jest dobrze. To są początki dopiero, więc chciałem poprosić, żeby jeżeli możecie, to każdy, żeby dał coś od siebie na konto lub PayPalem, żeby się uzbierało to 360 zł, ponieważ uczelnia to jest ciężka rzecz dzisiaj i prosiłbym Was po prostu o wsparcie. Numer konta macie podany na ekranie 4510.50 PL to jest polski, ING albo PayPal pod tytułem Darowizna. Dobrze, ja dziękuję Wam za uwagę. Proszę Was jeszcze raz, a jak nie, to będę musiał podjąć inne działania. Wszystkiego dobrego i zapraszam Was na filmik. Trzymajcie się. Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Ariowit. Witam Was w kolejnym tłumaczeniu Zooma z dnia 2 maja 2021 roku z Kimberly N. Gougen. Tydzień temu nie mieli Zooma w niedzielę. Sposób będzie to wyjaśnione czemu na tym Zoomie. I dzisiaj dowiemy się nowych informacji od Kimberly Gougen i całego zespołu Life Force. Tak więc zaczynajmy. Jeszcze na wstępie zostaw łapkę w górę, napisz komentarz, zasubskrybuj kanał.
Jak chcesz, możesz mnie wesprzeć. Jeśli możesz, zaczynajmy w takim razie. Tank. Odwołaliśmy spotkanie w zeszłym tygodniu, ponieważ dużo się działo. Kim? Wszyscy myślą, że NSA jest organizacją amerykańską, ale jest częścią 5AS, 9AS, 100AS to część globalnej inteligencji. Czyli 100 oczu, 9 oczu, 5 oczu. Tank. Cała siatka NSA nie działa. Kim? Organizacja pozarządowa związana z KPMG również upadła. Podziemia w Minnesocie, które zapoczątkowało podziemny węzeł monitorujący, również nie działa. To była przerwa w dostawie usług internetowych między nami a bankami. Tank. To centrum przerwało transfery pieniędzy między nami a ludźmi. Kim? Starlink ma być nowym kwantowym systemem finansowym. Trwało to około 7,5 minuty. Po prostu nie zadziałało. To dałoby NSA pięciooki kontrolę nad kwantowym systemem finansowym. Kim? W tym momencie dźwięk gaśnie. CIA, jesteś następny. Dźwięk powraca, wróciliśmy. Wróciliśmy, okej. Lisa, dobrze. NSA upadła. CIA wciąż tam jest. Zatruli wodę w Indiach. Wirus 66 to niebezpieczna rzecz. Krystalizuje się w sercu. NSA uruchamia biznes, więc biznes produkcyjny, tylko żartuję. Od półtora tygodnia prowadzimy negocjacje z ONZ, jesteśmy zarejestrowani w hali akt, rozmawialiśmy o tym, jak się tu dostaliśmy. Rada Bezpieczeństwa ONZ nie wiedziała, jak się sprawy mają. Amerykański przedstawiciel UNSC myślał, że chińska starszyzna sfinansuje wszystko, ich kody nie działały. Rozmawialiśmy o takich rzeczach jak przejście do standardu złota, trwają dyskusje inną instytucją, która weszła do gry. Jest rezerwa federalna, z wyjątkiem Powella. Mówimy innym o rodzaju globalnej waluty, systemie opartym na aktywach, porządkującym system oparty na długu. Chodzi o to, żeby Organizacja Narodów Zjednoczonych faktycznie ich sprowadziła. Komitet sterujący bardzo błędnie ich informuje, ponieważ ich nazwiska to Rothschild, Rockefeller, Lee i tak dalej. Więc jest tam zamieszanie. Są tu już od 2 tygodni. Pomoc ONZ była pierwsza. Sprzątaczki utorowali drogę do pojawienia się Organizacji Narodów Zjednoczonych. Współpracują z ONZ, ale nie są częścią Organizacji Narodów Zjednoczonych. To straszni ludzie, pozbawieni emocji, sprzątacze. Dlaczego współpraca z nami jest ważna dla Organizacji Narodów Zjednoczonych? Głównym powodem jest globalna pandemia. Kiedy proszą o coś, odpowiadamy, co z tym zrobimy. Ci ludzie zgodzili się na restrukturyzację wszystkiego. Tak, wyobrażenie sobie Organizacji Narodów Zjednoczonych, która działa w najlepszym interesie ludzi, w tej chwili realizują program wyludnienia. Organizacja Narodów Zjednoczonych jest obecnie organizacją terrorystyczną, ale myśleli, że robią to, co powinni. Rothschildowie w 2017 roku, gdyby ktoś wziął pensę od Kim, uwolniłby globalnego Wirusa. Wirus 66 jest tym, na co jestem wkurzony, uwalniając go do wody w Indiach. To jest bardzo niebezpieczne. Dr Mengele zasugerował, że Indie powinny zamknąć się na 2 tygodnie. Dlaczego myśli Fauci miałby chęć zamknąć kraj? Nie wiem. Indie to najbardziej zaludniona część na świecie. Myślę, że właśnie to testują. Cały ich program polega po prostu na niszczeniu rzeczy. Ludzie dzwonili po raz pierwszy. Zadzwonili na linię dyplomatyczną. Gwardia szwajcarska też zadzwoniła na tę linię. Byli zaskoczeni, że mnie złapali. Jest taki facet z finansowego, jest taki facet z Senatus Consultum, mianowany szarym papieżem. Pokazywałem wam tę stronę Senatus Consultum, tam jest ich, są pokazani, który twierdził, że jest szefem systemu finansowego. Również czarny papież twierdził, że ma kody, ale jego kody nie działały. Organizacja Narodów Zjednoczonych chciała wiedzieć, kto ma władzę, kto ma działające kody. Widzicie, a mówili nam, że jest tylko jeden papież. I że papieże nie mogą się spotkać, bo jest tylko jeden. Haha. Tak, Dick Richard Weiss miał bardzo duże zezwolenia. I w pewnym momencie tak. Jego zezwolenie zostało usunięte. Zadzwonił do mnie w pewnym momencie, powiedział, że zostanę aresztowana za zdradę. Powiedział, że wiele osób będzie szczęśliwych z powodu tego aresztowania, ale jego certyfikat jest mniejszy niż twój. Kim wysłał grupę Stowarzyszenie Jasona lub Pielgrzyma, ludzie agencji, prezesi korporacji. Tak, to najgorzej strzeżona tajemnica, że prezesi są częścią Czarnego Słońca. Zawarli umowę z Trumpem. Na zapleczu następnego dnia Trump jest w telewizji, że szczypawki są najlepszym rozwiązaniem. Tak, jedynym sposobem powrotu do normalności są szczypawki. Rzecz w Indiach, wirus 66 kończy się śmiercią nas wszystkich, łącznie z tobą. Obiecano im, że będą bogami na innej planecie, Kim. Tak, za te grupy będzie trzeba zapłacić karmę. Bycie zgwałconym przez Czawennę? Nie wiem. Kim Lisa śmieje się teraz z żartów z Tanka. W latach 80. Czarne Słońce przygotowało pewne centra uwolnienia, aby zainfekować krajową gospodarkę wodną. Poinformowaliśmy Stany Zjednoczone, aby uważnie obserwowały stacje uzdatniania wody, ponieważ Indie są poligonem doświadczalnym dla tego, co im brakuje, żeby się wydarzyć. Tak więc mamy ONZ, Rezerwa Federalna, zmienią swój status. Będzie musiało się wydarzyć, aby nadal istnieli. Musimy mieć świat wielobiegunowy. Dolar rośnie, spada. Matematyka MFW była gorsza niż wspólny rdzeń. Te banki nie powinny mieć własnego wojska. Jeśli ktoś przyjdzie mnie pobić, tank tutaj się nim zajmie. Rezerwa Federalna się waha. Kiedy mówimy o Radzie, mówimy o tej faktycznie działającej Radzie.
Odbyliśmy również spotkanie z IRS i Skarbem Państwa. IRS i organizacje podatkowe są powiązane z IRS. To jest jak CIA z wyjątkiem centralnego opodatkowania. 80% podatku trafia do Rothschilda w Szwajcarii. Te 20% wystarczy, aby organy podatkowe działały. Tank. Wszystkie pieniądze z podatku dochodowego, które zapłaciłaś, trafiają do nich. Kim wiedzą, że to nielegalne. Cały podatek trafi do rządu, tylko podatek na wydatki. To jest jak podatek, kiedy idziesz do hotelu lub kupujesz samochód. Brak podatku dochodowego, opodatkowanie będzie wielopoziomowe. Żywność niedroga, odzieży będą miały niższą stawkę podatkową niż jacht. Jeśli kupujesz koszulkę o wartości $1000, będzie to mieć wyższą stawkę podatkową niż kupowanie koszulki w Walmart. Tank, to nie będzie boleć tak bardzo, ponieważ ludzie nie będą płacić podatku dochodowego. Istnieje podatek dochodowy, podatek korporacyjny, podatek od domu lub samochodu. Możesz zatrzymać tylko około 20-25% swojej wypłaty. Tank, to wszystko są aspekty nadmiernego wpływu rządu. Za wszystkie te rzeczy nie powinno być żadnej opłaty. Tank, to dlatego, że podatek dochodowy trafia do Rothschildów. Kim? Gdyby cały podatek dochodowy trafił do rządu, nie byłoby innych podatków. Tank, więc jest to tylko podatek od wydatków. Kim? Wtedy rząd nie potrzebowałby żadnego innego finansowania. Mamy tam wszystkie banki z ujemną 100% płynnością. Jeśli te banki będą chciały uczestniczyć, to pomoże. Ważne jest, aby pomóc nam zdobyć referencje. Chcieli uczynić z nas specjalnych wysłanników, takich jak Angelina Jolie. To chyba jakaś aktorka jest. Tak mi się kojarzy. Wiele rzeczy, które ONZ zrobiła w przeszłości, nie wpłynęło na USA, ale na inne narody świata. Na projekty ONZ przeznaczone są biliony dolarów, ale bardzo niewiele z tych pieniędzy idzie na rzeczywisty projekt. Pieniądze, które zostaną wydane na ukończenie projektu, zostaną później zniszczone przez wojnę. Tak, wyobraź sobie, że praca, którą wykonują, byłaby dla dobra. Nie potrzebujemy już NATO, dlaczego potrzebujemy stałej siły, skoro nie byliśmy atakowani od czasu kryzysu kubańskiego? Jeśli zgadzacie się bronić siebie nawzajem, dlaczego potrzebujemy podmiotu trzeciego? Miliony żołnierzy. To są wojny bankierów, które ci żołnierze popierają. Ci ludzie czerpią korzyści ze śmierci. Nie jest to ukryte, przynajmniej wtedy, gdy bankier rozmawiał ze mną w przeszłości. Tak, to najbardziej absurdalna rzecz. Porozmawiajmy o innych częściach w ONZ. MFW ma być policją monetarną. Jeśli tak, to po co nam rezerwa federalna? MFW stał się także pożyczkodawcą i stworzył specjalne prawa ciągnięcia.
Których nie mieli. Więc gdzie jesteśmy? Czy potrzebujemy MFW i Rezerwy Federalnej? Nie, nie, my nie. Rozmawialiśmy o siłach pokojowych, o NATO, mówiono o USA, na Morzu Południowochińskim, o sytuacji w Jemenie. Oto problem z tym wszystkim. Wszystkie siły zbrojne świata, ponieważ szary papież nie mógł im zapłacić, wojsko zostało z wydatkami, następnie przekazali wojsku niemieckie obligacje, a wojsko nie mogło ich spieniężyć. Nie było też linii kredytowych na te obligacje. Zrozumieli, że obligacje nie podlegają spieniężeniu. Nie chciałbym być szarym papieżem. Nie chciałabym. Pentagon nie mógł wycofać wojsk. Wezwali również do finansowania, a ja powiedziałam nie. Biden również wypycha szczepawki do wojska, ponieważ nikt by ich nie kupił. Słyszałeś o durze brzusznym Mary? To właśnie zrobi szczepawka, ale ludzie przyjmujący szczepawki przechodzą na wirusa. Światowi liderzy, wielu ludzi, biorąc to pod uwagę, to również rzuca. Osoba, która zostaje zaszczypawkowana, traci wpływ na ludzi, z którymi przychodzi. Wprowadzają nanotechnologię. Morgelony. Pasożyta. Z powodu pasożytów ludzie stają się siniakami, będąc w pobliżu osób zaszczypawkowanych. Rozmawialiśmy o folium PX, nanosomie. Pomoże to rozwiązać problemy z zaszczypawkowanymi. Kim tylko uważaj, nie wiemy, co się dzieje. Zwierzęta domowe ludzi chorują. CDC również do nas dzwoniło, nie odpowiedzieliśmy. Jestem pewien, że oni też, jestem pewna, że oni też szukali pieniędzy. Chińska starszyzna nie dokonała wypłaty. Tak, wszystkie organizacje pozarządowe, które miały zamiar zabić wszystkich, będą musiały porozmawiać z nami o fundusze. Nie będzie pieniędzy na zabijanie Kim. CDC to Centrum Rozwoju Chorób. Nie jesteśmy przeludnieni, nie musimy zabijać ludzi. Kim, nie ma jednego hrabstwa na świecie, które jest przeludnione. Są tylko miasta. Są tylko miasta. We wszystkich krajach jest dużo niezamieszkałych terenów. W USA jest dużo pustej ziemi. Nie jesteśmy przeludnieni. Ścięli wiele drzew, które są naszymi przyjaciółmi, więc teraz możemy porozmawiać o zgromadzeniach. Tak, nie sądzę, żebyśmy teraz o tym rozmawiali. Mamy teraz ochronę pracującą ze zespołami. Więc FED, oni wszyscy mają teraz spotkania na ulicy, więc mogą być wkrótce na nas gotowi. Robią duże postępy w zakresie restrukturyzacji. FED nie może emitować nowych pieniędzy, nowych linii kredytowych. Tank Kim próbowała wypłacić pieniądze. Za każdym razem, gdy znajduję coś na drodze, ta organizacja przestaje działać. Znalazłam czarnego satelitę związanego z CIA. Mamy tu innych ludzi z Life Force, którzy pomogą przywrócić porządek. Docieramy do celu. Kim zdrowie i dobre samopoczucie, Life Force, żywność idą dobrze. Tank, produkcja dla UN idzie świetnie, wiadomości były na miejscu. Kim nie mamy żadnego problemu z usuwaniem czegokolwiek, co stoi nam na drodze. Usuwanie wirusów komputerowych, botów, oprogramowania szpiegującego został Oprogramowania szpiegującego po prostu zmęczyło mnie to. Wszystko pochodzi z tej samej organizacji. Tak, nastąpiła zmiana. Wszystkie inne agencje możesz zapytać, co widzą. Wszyscy blokowali finansowanie, zdrowie i dobre samopoczucie. Rzeczy się dzieją. Z kim? Zostałem, bo dużo się dzieje. Kim? Krzyk do panny Charlotte. Wygląda na to, że twoja żona i dzieci przyjeżdżają tu w przyszłym tygodniu. Wszystkie rzeczy, które ci ludzie robią, to marnowanie czasu. Na rt.com jest artykuł, o którym GCHQ szuka teraz ekspertów komputerowych, NOAS szuka ekspertów komputerowych. To wszystko. Jedziemy do centrum miasta, nie rozbijemy tego. Okej, wszystkim. Zmieńmy świat. Dobrze, i to by było wszystko z tego tłumaczenia Zoom z dnia 2 maja 2021 roku. Dziękuję Wam za uwagę, zostawcie łapkę w górę. Jeśli możecie, to wesprzyjcie mnie. Potrzebuję tylko 360 zł. To i tak nie są duże pieniądze. A na pewno możecie mnie wesprzeć za to, co robię. Byłbym bardzo wdzięczny. To wszystko. Dziękuję Wam za uwagę. Do zobaczenia. Zostawcie łapkę w górę. Jeszcze raz napiszcie komentarz, zasubskrybujcie kanał i trzymajcie się. Na razie, cześć, pa.